Dzień dobry. Dzień dobry, powiedziało słoneczko. Zaszumiało w odpowiedzi drzewko. To bzyczała mucha. Pracowita pszczoła latała naokoło kwiatka. Wstawał kolejny piękny dzień. La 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 la. Dzień dobry, słoneczko. O, dzień dobry, drzewko. Dzień dobry, kwiatuszki. Mua, mua, mua. O, dzień dobry, drogie dzieci. Jestem Skrzat, zawsze rad. La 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 la. Aj, aj, aj. Jak się tak siedzi samemu w domu, to może zrobić się troszkę nudno. Fajnie, jak się ma brata albo siostrę, albo przyjaciela. Ja mam to balon. Baloniku! Hop, hop! Baloniku! Pomożecie mi go zawołać? 3, 4. Baloniku! Hop, hop! Baloniku! Baloniku! La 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 la. Baloniku! Baloniku! Baloniku? Baloniku!
Ej, baloniku! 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 Baloniku, poczekaj! Ja mam cię! <laughs> Ale z ciebie to kawalarz!
<laughs> Uwielbiam kawały!
Baloniku, spokojnie, spokojnie.
Spokojnie, spokojnie.
Lubisz zagadki?
Uwielbiam zagadki, uwielbiam.
Spokojnie, spokojnie.
A, spokojnie.
Dzieci, chcecie zagadkę? Uwaga, używam skrzaciej magii. Czary, mary,
nie do wiary!
Zagramy teraz w grę pod tytułem Co to za zwierzę? Mój przyjaciel Balon ma na głowie zwierzoczapkę.
<laughs> Zwierzoczapka!
Baloniku, spokojnie, spokojnie. Będzie musiał odgadnąć, jakie zwierzę siedzi mu na głowie. Natomiast wy będziecie mu podpowiadać. Ale uwaga, nie wolno zdradzić nazwy zwierzęcia. Co to jest? Masz duże oczy.
Nie wiem. <laughs>
To nie jest dobra odpowiedź. Jesteś mądry.
Słoń?
<laughs> Nie, nie, to nie słoń, baloniku. Masz skrzydła. A wy, drogie dzieci, wiecie, co to za zwierzę? Tak, to sowa! Brawo! Uwaga, kolejna zagadka. Czary, mary, nie do wiary! Co to jest? Jesteś biało-czarno-czerwony.
Wiem, wiem, wiem! Bocian!
<laughs> Nie, to nie bocian. Posłuchaj uważnie. Masz długi dziób.
Wiem, wiem! Bocian!
<laughs> Nie, to nie bocian. Posłuchaj. Zwą cię lekarzem drzew.
Wiem, wiem! Dzięcioł!
Brawo! Udało ci się. Tak, to dzięcioł. Kolejna zagadka. Czary, mary, nie do wiary! Co to jest? Jesteś szaro-brązowy. Kotek? <laughs> Nie, to nie kotek. Posłuchaj uważnie. Jesz robaczki i ziarenka.
Wiem, myszka!
<laughs> Nie, to nie myszka. Posłuchaj. Mówisz ćwir, ćwir.
Nie wiem.
A wy, drogie dzieci, znacie już odpowiedź na tą zagadkę?
Wróbel?
<laughs> Tak, brawo! Udało ci się.
Możecie tak samo bawić się w domu z rodzicami i z rodzeństwem. Do zobaczenia!